Pozdrawiam serdecznie, Waldek, kanał Fotomix. Jak na pewno już zdążyliście zauważyć, ci co oczywiście oglądają moje filmy, zmieniło się praktycznie wszystko, jeżeli chodzi o wygląd, ponieważ stworzyłem stanowisko, które będzie mi służyło tylko i wyłącznie do nagrywania filmów właśnie pod YouTube, do tworzenia tutoriali i kursów właśnie dla Was. Nie jest to moje stanowisko pracy, na którym przetwarzam zdjęcia, na którym edytuję zdjęcia. Jest po prostu stworzone tylko i wyłącznie do nagrywania tutoriali dla Was. Tak jak powiedziałem wcześniej, wszystko dla Was. Dlatego, jeżeli jesteś tu pierwszy raz, to zachęcam Cię do zasubskrybowania kanału i na pewno nie będziesz zawiedziony, jeżeli chodzi o wiedzę, która tu jest przekazywana. Jeżeli chodzi o dzisiejszy tutorial, to pokażę Wam, jak tworzyć dwutonowe obrazy, może nie dwutonowe, bo będą to też wielotonowe. Zobaczycie nową, całkowicie nową opcję, którą znalazłem, a myślę, że niewiele osób, jeżeli można powiedzieć praktycznie garstka osób korzysta z tej funkcji, a jest ona niesamowita. Nadaje naprawdę niesamowite efekty właśnie jeśli chodzi o tonowanie zdjęcia. Dokładnie chodzi mi o bichromię. Co to jest bichromia? Zostało to stworzone dla wydruku, ponieważ gazety, jeżeli może na początku troszeczkę jednak będziemy mówili o takich aspektach technicznych, później przejdziemy do samego tutorialu. Czyli bichromia, jak sama nazwa mówi, bi, czyli dwa, czyli mamy dwa kolory. Ponieważ jeżeli mamy czarno-białe zdjęcie w gazecie, to jest ono właściwie tylko z użyciem koloru czarnego. Nie mamy tam połączeń koloru, ponieważ to jest drogie i nieopłacalne, jeżeli chodzi o samą gazetę, a nie potrzebują tam tak bardzo precyzyjnych kolorów, jakie na przykład my potrzebujemy podczas drukowania zdjęć. Dlatego, tak jak mówiłem, bichromia jest dwukolorowa i jest to kolor czarny zawsze z dołożeniem jakiegoś innego koloru. Oczywiście możemy, ja tutaj sobie zapisałem, bo mamy trichromię, czyli trzy kolory. Mamy kolor czarny i dwa kolory wtedy jakieś inne. Może to być szary, może to być każdy inny kolor. I jest kwadrychromia.
Pozapisywałem, bo na pewno bym przekręcił. Kwadrochromia bym pewnie powiedział, a to jest jednak kwadrychromia. I tutaj mamy jeden kolor czarny składający się z 50 odcieni szarości. To też jest ważne, ponieważ jest to obraz 250-bitowy i jeżeli by się składał z kilku kolorów, to każdy kolor ma po te 50 odcieni szarości i by było tego więcej. Ale właśnie dla usprawnienia i dlatego, że po prostu jest taniej przy wydruku, jest to brany czarny kolor z jednego właśnie pigmentu. Dlatego mamy takie 4. B, 3, a nie, 3, tak. Monochromia, B, a jeszcze monochromia, no właśnie, czyli 4, dobrze mówiłem, 4. Pierwsza jest monochromia, która jest całkowicie czarna i później mamy bichromię, która składa się z dwóch kolorów, trichromię i kwadrychromię. O, dokładnie tak jest. Mam nadzieję, że nie pomieszałem Wam w ogóle w głowie przy tym całym tłumaczeniu, ale właśnie tutaj chodzi o to, żeby jak najlepiej to wykorzystać. A co do tego właśnie, to Adobe stworzyło bardzo fajne presety w Photoshopie, gdzie możemy niesamowicie zmieniać kolorystykę naszych zdjęć właśnie dwutonowych w takie trójtonowe i czterotonowe. Zaraz zobaczycie, pokażemy to na przykładzie i na pewno będziecie tego używali podczas swoich obróbek zdjęciowych, bo naprawdę polecam. Jest świetny, daje rewelacyjne efekty takie tonowanie. Cóż, nie będę przedłużał, tylko wskakujemy do Photoshopa i już pokazuję, jak to zrobić. Będę pokazywał to właśnie na tym zdjęciu portretowym, które tutaj mamy. I pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, to jest przerobienie go na obraz czarno-biały. Jeżeli robicie z RAWa i otworzy Wam się to w Camera Raw lub importujecie z Lightrooma, to możecie od razu bezpośrednio tam zmienić obraz na czarno-biały i już dać import do Photoshopa obrazu jako właśnie czarno-biały. Ale jeśli jesteśmy już przy Photoshopie samym, dlatego już wejdę i pokażę, jak to zrobić w samym Photoshopie. Jak już na pewno wcześniej oglądaliście moje tutoriale, zachęcam do obejrzenia właśnie tych, które tyczą się map gradientu. Jest kilka filmów, tutaj pojawią się u góry w rogu wszystkie, gdzie tłumaczę właśnie, jak poprzez ten gradient nadać zdjęciu bardzo fajnych kolorów. I według mnie jest to jedna z lepszych funkcji, jeżeli chodzi o przeróbkę zdjęcia na czarno-białe. Dlatego przechodzimy tutaj na dół, na tą ikonkę pół czarno-białą, klikamy i wybieramy mapę gradientu. A jeszcze przed tym wszystkim musimy wiedzieć, że tutaj te dwa kwadraty musimy mieć czarny i biały, czyli czarny górny i biały dolny. X-em przerzucamy te kolory, a literką D na klawiaturze dostajemy ten defaultowy wygląd tych kolorów. Ok, kiedy mamy tutaj już czarny na górze, biały na dole, tak jak mówiłem, przechodzimy do tej ikonki warstw wypełnienia i wybieramy mapę gradientu. Z automatu, jak widzicie, pojawia się okienko i mamy czarno-białe zdjęcie już bez niczego. Możemy teraz sobie zamknąć i mapa gradientu jest. Jeżeli chcemy troszeczkę zniwelować, bo mamy teraz bardzo kontrastowe zdjęcie, mapa gradientu czarno-biała właśnie tym się charakteryzuje, że te zdjęcia są takie bardzo mocno nasycone i mają ten bardzo duży kontrast. I aby to zmienić, klikamy dwukrotnie tutaj na warstwę mapy gradientu, przechodzimy do styli warstw i mamy tutaj warstwę pod spodem, czyli będziemy, jeżeli zobaczycie, odkrywać ciemne partie lub jasne partie. I możemy tak samo to robić na warstwie bieżącej. I aby jeszcze, jak tu widzicie, jak się przesunie, są bardzo ostre te krawędzie, z przyciskiem Alt, z klawiszem Alt lub Option na Macu rozdzielamy ten nasz wskaźnik i teraz możemy bardzo miękko przechodzić przez te nasze tony i dać troszeczkę innego wyrazu temu całemu zdjęciu. To samo możemy zrobić też i w światłach. Jak widzicie, delikatnie to tak można powiedzieć ucywilizować. Klikamy OK I mamy już naszą mapę gradientu. I to będzie podstawa do dalszej edycji. Następnie, aby tworzyć wiele map gradientu i mieć porównanie między tym, co zrobimy, a tym, co mieliśmy podstawowo, czyli tym, co mamy teraz, możemy zduplikować, zapisać właściwie sobie, powielić naszą warstwę, żeby ją później po prostu przeglądać wraz z tą warstwą, którą będziemy mieli okazję przerabiać. Dlatego przechodzimy do menu obraz i mamy tutaj coś takiego jak powiel. Klikamy, mamy nazwę, możemy tutaj sobie zmienić nazwę tego naszego dokumentu, czyli może być sama kopia i robimy OK. I została nam kopia zapisana i teraz będziemy się bawić naszym gradientem. Jak widzicie, mamy teraz dwa dokumenty i przechodzimy, aby, tak jak powiedziałem wcześniej, żeby skorzystać z tego, a może nie powiedziałem. Tonowanie występuje tylko w 8 bitach, dlatego musimy nasze zdjęcie, jeżeli macie w 6 bitach, zmienić na zdjęcie 8-bitowe oraz przejść na skalę szarości. Nie pracować na warstwach kolorowych, czyli RGB lub CMYK. Przechodzimy na skalę szarości, bo inaczej już tutaj przejdziemy do menu obraz, tryb. Jak widzicie, bichromię mamy jeszcze wyszarzoną, czyli w tym momencie, będąc jako obraz RGB nawet 8-bitowy, bo tak jak mówiłem, jeżeli macie 16-bitowy, to kliknąć na 8-bitowy i zamienić oraz przechodzimy na szarość. Oczywiście nie mamy się co martwić, spłaszczamy obraz, bo to będzie potrzebne. I tutaj odrzucamy użycie dopasowania czarno-białego, ponieważ mamy i spłaszczyło nam to nasz obraz. Mamy już to tutaj właśnie stworzone. Teraz jak przejdziemy do obrazu i trybu i mamy już bichromię aktywną, czyli mamy 8 bitów w skali szarości i bichromia jest aktywna. Wchodzimy i jak widzicie, mamy tutaj ustawienia domyślne oraz typy. W typach mamy, tak jak powiedziałem wcześniej, monochromia, bichromia, trichromia i kwadrychromia.
A w ustawieniach domyślnych możemy sobie dobierać co tylko chcemy. I tutaj polecam pobawić się praktycznie wszystkimi, bo jest tutaj niesamowicie dużo możliwości. Jak widzicie, tutaj mamy już bichromię, czyli tak jak powiedziałem, mamy czarny kolor, on będzie zawsze, oraz kolor dodatkowy. Jeżeli wrzucimy coś inne, tutaj też mamy, a na początku mieliśmy chyba trichromię. I jak widzicie, mamy tutaj wykres, krzywą oraz kolor. I oczywiście to możemy edytować. Tylko tak jak powiedziałem, na początku można sobie sprawdzić te wszystkie ustawienia, które Adobe stworzyło właśnie pod nas, pod tonowanie zdjęcia. I tak jak wcześniej mówiłem, jeżeli klikniemy tutaj na przykład trichromię, od razu pojawia się nam trzeci kolor. Oczywiście jest on biały, bo nie było w tym zestawieniu. Jeżeli damy kwadrychromię, pojawia się czwarty kolor. Jeżeli klikniemy na wykres, to mamy wykres i możemy teraz korzystać i zmieniać moc właśnie tego żółtego koloru. Na przykład można tak zostawić dla przykładu. Tutaj, jeżeli klikniemy na kwadrat biały, czyli z kolorem, tak samo i tu możemy ze standardowej palety wybrać jakiś kolor. Jak widzicie, no, wybrałem taki niebieski, fioletowy i teraz klikam na krzywą i tutaj można jeszcze zmieniać ustawienia tego koloru i naprawdę fajne tonowanie z tego wyciągnąć. To samo zrobię coś w stylu na przykład tam czerwony, może jaśniejszy. O. I tak samo na krzywą. I tutaj można dać więcej, można dać mniej w cieniach, w światłach i mamy coś takiego. I teraz, aby zapisać to, wystarczy kliknąć OK. Oczywiście wcześniej trzeba nadać nazwy tym kolorom. Ja już tutaj byle co, aby było. I klikam OK. I jak widzicie, mamy już coś takiego. I teraz, żeby to porównać z naszym obrazem podstawowym, to przechodzimy do menu okno i tutaj jest ułóż i wybieramy dwa na górze, pionowo lub poziomo. To jest uzależnione od tego, jakiej orientacji macie zdjęcie, jak Wam się układa. To lepiej na monitorze, u mnie lepiej było w poziomie. I jak widzicie, mamy wersję naszego zdjęcia tą, którą przerobiliśmy, i tutaj mamy wersję, która była oryginalna. Jeżeli klikniemy, to oczywiście przechodzimy do warstw starej podstawy, starej wersji. Jeżeli klikniemy na to, to mamy to jeden ten spłaszczony obraz, który był stworzony. I teraz przeciągamy po prostu. O, pyk, możemy jeszcze sprawdzić, czy nam, o, dobrze się złożyło i mamy już, jak widzicie tutaj, tą naszą wersję nałożoną i teraz możemy przejść sobie tu do obrazu, trybu i jeszcze raz wybrać szarość i mamy informację o usunięciu bichromii, robimy OK. Znowuż mamy podstawową warstwę i teraz jeszcze raz wejdziemy do obrazu, trybu i bichromii i teraz możemy całkowicie zmieniać nasze tutaj wartości i to, co chcemy uzyskać. Może weźmiemy coś z presetów, które są już pokazane. Tutaj, jak widzicie, różne różniste, kwadratowe, kuliste, szare. Szarych jest najwięcej, dlatego jeżeli chcecie pobawić się kolorami, to jednak trzeba tutaj samemu coś pokombinować. Tutaj z magentą też nawet nie głupie są ustawienia. O, te jest nawet fajne i mamy teraz takie, przeciągamy także na nasze to zdjęcie i teraz możemy sobie porównać. Jeszcze je dopasujemy. Ciach, trochę krzywo. O. I mamy jedna, druga wariacja i podstawowe zdjęcie. Mam nadzieję, że podobał Wam się właśnie tutorial w tym stylu i będziecie tworzyć swoje własne bichromie lub trichromie lub kwadrychromie na swoich zdjęciach. Polecam, naprawdę rzadko używana opcja, praktycznie wcale nie używana opcja, a ma możliwości niesamowite. Dlatego sami spróbujcie, poklikajcie, pokombinujcie, pozmieniajcie krzywe, pozmieniajcie kolory, sami dodajcie swoje, zapisujcie ustawienia, bo oczywiście można jak we wszystkim tutaj w Adobe zrobić takie zapisywanie ustawień i tworzyć to pod siebie, dla siebie i wystawiać. Pokazujcie. Jeżeli ktoś zrobi więcej, pokażcie, dajcie linka, na pewno obejrzę i zobaczę, co wam wyszło właśnie z tych wszystkich kombinacji bichromowych, dwukolorowych, trzykolorowych i czterokolorowych. Na dzisiaj to już wszystko. Pozdrawiam i zapraszam na następny tutorial w następny poniedziałek. Cześć!